Prezentowany tutaj ciągnik rolniczy to ciągnik serii Farmall A o mocy siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Te ciągniki występują w trzech przedziałach mocy. Najmniejszy siedemdziesięciopięciokonny, sześćdziesięciopięciokonny i tak jak tutaj widać siedemdziesięciopięciokonny. Jest to ciągnik trzycylindrowy, silnik o pojemności dwa tysiące dziewięćset trzydzieści centymetrów sześciennych, oczywiście turbodoładowany z normą emisji spalin Euro trzy. Ciągnik wyposażony jest w czterdziestokilometrową przekładnię dwunastobiegową z rewersem hydraulicznym zainstalowanym pod kierownicą. Ciągnik może być wyposażony w trzy pary, tak jak ten egzemplarz, w trzy pary wejść hydraulicznych sterowanych mechanicznie, jak również możliwość sterowania tylnego, tylnego tuza, mechaniczną możliwość sterowania tylnego tuza na zewnątrz ciągnika. Ciągnik posiada dwa zaczepy, górny i przesuwany i dolny zaczep sztywny. Udźwig tylnego, udźwig tylnego podnośnika to trzy tony, trzy tony. Wydajność pompy hydraulicznej w tym ciągniku to czterdzieści siedem litrów na minutę. Ciągnik ma wałek przekazu mocy o prędkościach pięćset czterdzieści i pięćset czterdzieści eco. Prezentowany tutaj egzemplarz posiada cztery reflektory robocze montowane na dachu, czyli dwa z tyłu i dwa, dwa z tyłu i dwa z przodu. Oczywiście jest również lampa błyskowa ostrzegawcza. Natomiast jeżeli chodzi o kabinę, wyposażen-, wyposażeniem tego ciągnika jest na przykład radio montowane fabrycznie oraz klimatyzacja, a także dodatkowe wyposażenie to fotel pasażera. Fotel, fotel operatora, fotel główny jest również amortyzowany pneumatycznie.